Siemanko, siemanko, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. A dzisiaj zagramy sobie w Clicker Simulator, y, także link do trybu znajdziecie w opisie. Takie super koszuleczki, y, oczywiście żartuję, że są super, aczkolwiek znajdziecie je pod właśnie też również w opisie tego filmu. Jeśli chcecie sobie taką sprawić, to jedyne pięć robuxów. W, właśnie generalnie w tym trybie chodzi o to, aby po prostu klikać y, i dzięki klikaniu właśnie dostajemy, jak widzicie, punkty, które możemy chyba wymieniać na nagrody. Musimy jeszcze się dowiedzieć. Tu mamy coś za robuxy, tu mamy jakieś pety, tutaj na przykład możemy sobie kupić znowu jakieś coś za robuxy. Generalnie jak będziecie kupować coś w moim super sklepie, o kurczę, gdzieś wleciałem, yy, to w sklepie oczywiście, no to wtedy jakieś konkursy też będą dla was, także o właśnie robuxy i tak dalej, i tak dalej. Zbieramy sobie jakiś bonus, dostaliśmy plus siedem klików. Poczekamy sobie, nazbieramy dwieście pięćdziesiąt i wtedy dostaniemy nowe jajko, także jak ktoś z was jeszcze nie grał tego trybu, to polecam wam bardzo serdecznie, wydaje mi się, że będzie mega ładny i mega fajny w ogóle ten tryb. Otwieramy sobie i dostaliśmy Rare Wolfa. I tego Rare Wolf, Wolfa możemy sobie za, za, za właśnie zaekwipować w tym miejscu i dzięki temu dostajemy cztery kliki na sekundę. Dzięki temu również możemy nazbierać sobie kolejne dwieście pięćdziesiąt, trzy razy szybciej. Klikamy sobie znowu E, otwieramy kolejne jajko i dostaliśmy ten niestety commona. Czy ile możemy mieć w ogóle je, ten właśnie petów na tym trybie? Cztery chyba, tak? Czy ile? Tak, cztery. Cztery pety. Tu mamy jakiegoś shopa, tylko oczywiście chyba za Robuxy wszystko niestety. Także niestety ja z tego nie skorzystam, aczkolwiek jak będziecie kupować takie super koszuleczki, to jak najbardziej może i skorzystam. Także zostawcie łapę, zostawcie suba. Jeśli chcecie więcej takiego kontentu, to zapraszam was do komentowania tego filmu. I zbieramy sobie, zbieramy sobie do dwa i pół tysiąca i otwieramy jajo. Ok, jak widzicie, nazbierałem sobie dwa i pół tysiąca. Dzięki temu możemy otworzyć sobie lepsze jajko, a z tego lepszego jajka wypada nam kolejny rare. Także mega, mega fajnie. Zobaczymy, ile będzie miał bonusu. E, I ma on jedenaście bonusu, dzięki temu klikamy teraz siedemnaście kliknięć na sekundę i w tym momencie za chwilę będziemy mieli znowu kolejnego, ale możemy zrobić sobie rebirfa, który kosztuje osiemset i jak najbardziej zrobimy sobie rebirfa, nic nie resetuje nam się, także mega, ale to mega fajnie, wszystkie mamy pety. Także mega szybko się to robi. Znowu możemy zrobić sobie rebirfa, dzięki któremu już mamy pięćdziesiąt jeden na sekundę dostajemy i znowu możemy zrobić kolejnego rebirfa. Także jak podoba wam się ten tryb, to zagrajcie ze mną w niego, ja w niego na pewno będę grał. Um, jeśli wam się będzie taki podobał właśnie tryb, to będziemy robić na pewno tego odcinki. Otwieramy sobie teraz, tutaj jest za dwieście dziewięćdziesiąt, e, tutaj jest za milion. My otworzymy sobie trzy takie jajka, niestety nie za robuxy, nie otworzymy trzech naraz. Jest common, mega fajnie. Otwieramy jeszcze jedno takie jajko i dodatku i znowu dostaliśmy jedenaście, ok, i jeszcze jedno takie jajko nas stać, także otwieramy trzy takie jajka i mamy trzy rery, plus to mamy jednego commona, Dzięki czemu zakładamy sobie teraz tego commona, e, tutaj zakładamy sobie tego, tylko musimy zdjąć sobie ten i zdjąć sobie tego. Dzięki temu mamy Bira i drugiego Bira i mamy dzięki temu sto sześćdziesiąt cztery na sekundę. Robimy sobie rebirtha, cyk, zbieramy znowu na kolejnego rebirtha, cyk, kolejny rebirth i teraz możemy zbierać sobie dziesięć tysięcy, dzięki czemu możemy zrobić dziesięć rebirthów naraz. Już wam pokazuję, cyk, kolejne pięć, nie, nie dziesięć, tylko pięć rebirthów naraz. Ok, dzięki temu odblokowaliśmy sobie yy, kolejny jakby właśnie tutaj mamy kolejne planety za dwieście pięćdziesiąt tysięcy kliknięć. My odblokujemy sobie to, cyk, pięćdziesiąt tysięcy wydaliśmy. Mamy już osiemset osiemdziesiąt dwa mega, ale to mega dużo. Mamy tutaj za milion i prawdopodobnie sobie to zbierzemy. Zobaczymy, co jest na tych planetach. Czy tutaj może się jakoś więcej coś dostaje, coś tego typu. A no chyba jednak nie, trzeba jakoś wyżej skoczyć, tam wtedy to jest. A bo to, to się właśnie odblokowuje za te, za te tutaj monetki. Dobra, robimy sobie razy dziesięć, kolejny, cyk. I teraz znowu zbieramy, tysiąc czterysta już na sekundę dostajemy. Także to jest mega, ale to mega dużo. W sumie czternaście tysięcy kliknięć my mamy na sekundę, także to jest mega giga dużo. osiemdziesiąt pięć tysięcy teraz musimy nazbierać. I teraz znowu zbieramy sobie na kolejną rzecz. Dobra, ja wam pokażę, jak będę już miał dziesięć tysięcy kliknięć na sekundę. Ok, jak widzicie, nazbierałem pięćset tysięcy kliknięć, to wchodzimy sobie na kolejną planetę, kupujemy ją i cyk, przechodzimy na kolejną planetę, a na kolejnej planecie mamy Rebirth Chesta, dzięki któremu dostaliśmy siedemdziesiąt rebirthów. I w tym momencie robimy sobie kolejne dziesięć rebirthów i w tym momencie dostajemy już osiem tysięcy rebirthów naraz. Oprócz tego odkryłem jedną fajną rzecz, że tutaj możemy odbierać sobie kliknięcia, dzięki którym będziemy jeszcze więcej dostawać i w-, znaczy właśnie mm, punkty. Oprócz tego tutaj mamy spina, dzięki któremu dostaniemy jakiegoś boosta. Możemy raz go na dwadzieścia, dwadzieścia godzin używać. Mamy razy dwa kliknięcie i dostajemy w tym momencie siedemnaście tysięcy punktów za jedno kliknięcie. Już dziewiętnaście. Jak widzicie, mega, ale to mega fajny tryb. Mega fajnie się w niego gra moim zdaniem. Jeśli chcecie z niego więcej odcinków, to zostaw łapę, zostaw suba. Dobra, mamy już dwieście rebirthów dokładnie. Możemy nazbierać sobie do jajka, otworzymy sobie jajko i zobaczymy, co nam wydropi. Tysiąc, milion pięćset kosztuje jajo, cyk, otwieramy to jajo i zobaczymy, co dostaniemy z legendarnego chesta. I dostaliśmy Lunar Phoenixa. Ciekawe, czy tu można trady robić. Jeśli można robić trady, to jak będziecie chcieli mm, robić trady, to ja będę sobie grał. Tutaj macie mój nick na górze, możecie mnie dodawać i będziemy robić sobie trady. Mogę wam rozdać jakieś itemki, bo na pewno będę grał w ten tryb. Także y, mega, mega fajnie. Dobra, załóżmy sobie tego peta. On ma pięćdziesiąt dziewięć y, boosta w ogóle do kliknięcia. Znaczy to jest, w tym momencie to jest chyba dla nas w sumie mało, bo dostajemy i tak y, w tym momencie już po trzydzieści pięć tysięcy, więc to jest troszeczkę mało. trzydzieści siedem. Chociaż nie wiem, czy jak teraz nie otwieramy tego, to to nie ma większego mnożnika, dzięki czemu dostajemy jeszcze więcej. Znowu dostaliśmy rara, jak widzicie. E, I tutaj mamy kozę, który pisze, czy pozdrawia jego mamę. E, pozdrawiam jego mamę jak najbardziej. I mamy kolejnego rebirtha. E, cyk, robimy unequip, equip, cyk. Ej, możemy zrobić coś shiny, dzięki czemu będziemy mieli jeszcze więcej zrobić. Także możemy to zrobić. Otwórzmy sobie tu kilka jajek, może nam wypadnie akurat rare.
Ktoś tu ma w ogóle jakiś dziwny plecak mega duży. Epika dostaliśmy w ogóle. Dobra, no nie, nie dostaniemy raczej tego. Zobaczmy, ile ma Epic. Epic ma szesnaście boosta, także można sobie go ustawić. Tutaj mamy jeszcze jakiegoś czternaście, możemy ustawić na ten. Cyk. Mamy teraz pięćdziesiąt dwa tysiące kliknięć. Robimy sobie kolejne dziesięć rebirthów, jak widzicie. Ok, i teraz nam to leci tak szybko, że możemy sobie na tutaj na to jajko, e, ale i również kolek. Dostaliśmy dziewięć milionów w ogóle tego yy, kliknięć, nie wiadomo za co. Mogliśmy w sumie otworzyć jajka, aczkolwiek możemy teraz otworzyć sobie jajko yy, i zobaczymy, co nam wydropi. Wypadł nam common, także generalnie na tym odcinku to by było tyle. Mam nadzieję, że yy, tryb wam się spodobał, jak i super moja koszulka. Możecie ją zakupić właśnie w linku w opisie. Ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że się podobało, no i co? Cześć, cześć!